Dla urzędu najważniejszym z przedsięwzięć na rok 2013 jest budowa mieszkań socjalnych na terenie gminy Siewierz.
Mamy takie osoby, które dzisiaj są w naszych zasobach, w takich mieszkaniach, które musimy po prostu w niedługim czasie je rozebrać, bo są w tak złym stanie, a więc ta lista jest bardzo duża. Zamknie się 35 osobami, które już dzisiaj potrzebują w trybie natychmiastowym mieszkań socjalnych, bo tam, gdzie zamieszkują albo gdzie przebywają, no w dalszym ciągu nie mogą przebywać ze względu na stan tych obiektów, jak i również, że niektórzy wychowankowie ośrodków domu dziecka muszą się usamodzielnić. Dlatego przed gminą ogromne zadanie, żeby w krótkim czasie tym naszym mieszkańcom przygotować mieszkania socjalne.
Budynek z mieszkaniami socjalnymi położony będzie na działce mieszczącej się przy ulicy Warszawskiej.
Mamy działkę przy ulicy Warszawskiej, działka jest własnością samorządu gminy. Działka jest w pełni uzbrojona, jest sieć wodociągowa, a szczególnie dla nas ważna sieć kanalizacyjna, a więc ten budynek może być podłączony w pełni do kanalizacji zarówno wodociągowej, jak i również tej kanalizacji ściekowej. Także to jest jedyna nasza działka, która jest tak dobrze uzbrojona i dlatego ta decyzja tu w gronie pracowników urzędu została podjęta i lokalizacja tych obiektów mieszkaniowych właśnie na tej naszej działce, gdzie jesteśmy właścicielami. Jesteśmy na etapie postępowania administracyjnego w zakresie określenia warunków zabudowy tej działki. Organem, który prowadzi te uzgodnienia, wydanie tej decyzji jest prezydent Będzina. Trwa obecnie postępowanie. W naszym imieniu te działania prowadzi firma, która wygrała przetarg na przygotowanie dokumentacji budowlanej, technicznej, na uzyskanie pozwolenia na budowę, a wcześniej warunków zabudowy, to jest firma wrocławska i myślę, że w tym roku już te postępowania się zakończą i przystąpimy do realizacji tego zadania, budowy mieszkań. Chcemy skorzystać z pomocy państwa w zakresie dofinansowania budowy mieszkań socjalnych. Z tej pomocy chcemy skorzystać i myślę, że dokładając nasze środki samorządu gminy, uda nam się to przedsięwzięcie zrealizować. To jest kosztowne przedsięwzięcie, bo to będzie kosztowało kilka milionów złotych zapewne, ale jest ono niezbędne, abyśmy zabezpieczyli mieszkania dla tych naszych mieszkańców, którzy są w trudnej sytuacji.
Przeciwko tej inwestycji protestują mieszkańcy, których posesje leżą w bezpośrednim sąsiedztwie działki, na której budynek zostanie usytuowany.
Oprotestowana została decyzja dotycząca lokalizacji budowy tego domu.
I samodzielne kolegium odwoławcze uznało, że decyzja o warunkach zabudowy musi być jeszcze raz rozpatrzona. Podjęto stosowną decyzję w tej sprawie i w tej chwili aktualnie tą sprawą zajmuje się Urząd Miasta w Będzinie i on już prowadzi całą procedurę dotyczącą tej sprawy.
Każdy ma prawo w postępowaniu się odwołać i pewna grupa osób w tym zakresie podejmuje działania, które przeciągają tą inwestycję. My jesteśmy jako samorząd zdeterminowani, żeby na naszej działce w pełni uzbrojonej, gdzie jest zabudowa sąsiedzka, mieszkaniowa, żeby tam tą inwestycję zrealizować.
Do urzędu spływa mnóstwo wniosków od mieszkańców z prośbą o przyznanie mieszkania.
Jest spore zapotrzebowanie, mamy około 37 dokładnie zgłoszeń w tej chwili naszych mieszkańców z terenu naszej gminy, którzy chcą, spodziewają się i proszą o udostępnienie, o przydzielenie im mieszkań socjalnych.
Katarzyna Całka, iTVSiewierz.